Powinna nastąpić współpraca pomiędzy trzema organami państwa, pomiędzy rządem, pomiędzy prezydentem i pomiędzy Narodowym Bankiem Polskim. Porozumienie tego, co mamy do osiągnięcia. Oczywiście nasz cel to jest taki, żebyśmy się jak najszybciej rozwijali, żeby P K B rosło, że Polacy byli bogatym narodem. W polityce rząd może zacieśniać politykę fiskalną, ale ja uważam, że nie powinien zacieśniać polityki fiskalnej poprzez podnoszenie podatków, szczególnie na Polakach. Może ruszać wielkie międzynarodowe korporacje, ale pytanie, czy mu na to pozwolą. Natomiast może zacieśniać, że tak powiem, ściągalność podatku. Może doprowadzać do tego, żeby nie było luk podatkowych, luk vatowskich, żeby nie było przywilejów związanych z podatkami C I T ów, P I T ów i tak dalej, i tak dalej. Żeby zamknąć szarą strefę, która dalej nadal funkcjonuje. Być może to wystarczy.